Siemanko, z tej strony Marcelo i witam was bardzo serdecznie w pierwszym ogólnie filmie w Minecraft na moim kanale. No i mm, dzisiaj, no i przypominam wam, żebyście, jeśli filmik wam się spodoba, spodoba, dajcie łapkę w górę, wbijcie trzydzieści łapek w górę, subskrybujcie mój kanał, dawajcie dzwoneczek, wszystkie powiadomienia z mojego kanału. No i to dzisiaj będziemy robić yy, yy, dzisiaj będziemy robić domek na plaży. Możliwe, że jeśli chcecie na plaży, to napiszcie w komentarzach, yy, żeby w następnym odcinku też, żeby był Minecraft ogólnie. O Jezus. Dobra. Dobrze, to możemy yy, zaczynać robić domek. Hmm. Zobaczymy, czy w ogóle nam się przydadzą bariery bloki. O Jezus. Nie. I piszcie w komentarzach, czy byście chcieli, żebym robił, nie wiem, jakie, żebym zbudował jakieś fajne tam rzeczy. Co ja napisałem? Na razie jedno weźmiemy. Dobrze, to no, raczej nie będą potrzebne, ale weźmy sobie drewno. Mm. Dobra, zbudujemy o tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ojeju. Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No siedem jak będzie. Tutaj dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa. Dobra, tutaj już zamkniemy. Ej, kurczak, wyłaź. O, posłuchał się mnie. O, tutaj zrobimy drzwi. I zrobimy tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Pięć, sześć. No i jest takie duże okienko będzie. To zrobimy raz. Raz, dwa, trzy, cztery. Dość dużo to będzie.
Tutaj zrobimy raz, dwa, trzy, cztery. No. Raz, dwa, trzy, cztery. Ogólnie, e, jeśli byście chcieli, to też wpiszcie w komentarzach, żebym na komputerze e, na przetrwaniu albo na przetrwaniu, z, żebym z kimś nagrał, żeby to było z kimś. Mm, tutaj zrobimy tak. Hop, hop. Hop, hop. Jeśli domek wam się spodoba, dajcie łapkę w górę. Dobrze, tutaj zrobimy tak, tutaj hop, hop. Dajemy drzwi. Niech będą takie fajne tutaj. Hop, hop. Teraz hop, hop. I zrobimy konkurs. Kto, kto da subskrypcję? Kto da subskrypcję? E, mm, ci, co dadzą subskrypcję, e, jeśli e, wbijecie w tym kanale, nie w tym kanale, tylko w tym odcinku, e, nie wiem, może e, no z, nie piętnaście, ale może no trzydzieści łapek w górę, to w następnym od, odcinku, to pod, pod tym odcinku wpiszcie w komentarzach, co byście chcieli, żebym nagrał, o czym i no, no i to widzimy się za chwilę, jak już wsadzę te okna. Dobrze, mordeczki, już zrobiłem tutaj dach, już wyrobiłem okna i już tutaj zrobiłem, więc możemy już robić w środku. Czemu to mi... A trudno, dobra. Mm. Zrobimy... Hmm. Dobra, tutaj łóżeczko, fajnie. Może jakieś... Weźmie... Gdzie to są łóżka? Zapomniałam. O, tu. Dobra, weźmiemy takie do takiego domku. Może... Może wam się... E, jeśli byście chcieli, to piszcie w komentarzach, właśnie <laughs> mówiłem chyba to tak, że naprawdę dobra, żeby um, co w następnym odcinku nagrywać, czy Brawl Stars, czy Minecrafta. Może tutaj sobie jeszcze wyrobimy, nie wiem, um, craft, crafting, weźmiemy może, nie wiem, diamenty, diamentowy blok. Tutaj się tak po, poukładamy, taka wystawa, taka, taka, dobra. I tutaj crafting, no to ym, przepraszam za to.
To y, jeśli filmik Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, wszystkie powiadomienia. No to yy, widzimy się w następnym filmie. Krowa. No, yy, widzimy się w następnym filmie, więc żegnam, żegnam się z Wami i pa pa!